Hej, witam was serdecznie, moi drodzy, drugi filmik z Halloweenowej grozy w Overwatch 2. Tym razem omówimy sobie pozostałe tematy związane z tym wydarzeniem, czyli wszystkie aspekty inne niż ten tryb. Wyzwania, sekrety, tajemnice czy nowe przedmioty kosmetyczne. Czyli na końcu sobie porozmawiamy troszkę o tej monetyzacji, ale w pierwszej kolejności zajmijmy się chyba kwestią, która jest w społeczności najczęściej poruszana, prócz oczywiście monetyzacji, czyli wyzwania z gniewu narzeczonej. Otóż ludzie się tutaj troszkę zastanawiają, na czym to dokładnie polega. Wejdziemy sobie w zakładkę wyzwania, w wydarzenia i mam, ja już tutaj mam prawie wszystko zrobione. Tutaj mamy jakieś różne challenge z nowego trybu, które są, no, dla niektórych nie do końca zrozumiałe, dlatego postanowiłem nagrać filmik, w którym to wytłumaczę. Na przykład takie zlikwiduj 35 bossów, to jest proste. Ale na przykład odkryj losy grozy z przeszłości w ukrytym zakątku Adlersbrunn w gniewie narzeczonej Złomensteina. Bardzo wielu ludzi się zastanawia, na czym to polega, zatem nie przedłużając, rozpoczynamy. Ok, to pierwsze wyzwanie, jakie sobie sprawdzimy, jakie zrobić, to jest puk puk, zakłóć spokój gościowi w tawernie w gniewie narzeczonej Złomensteina. Jesteśmy właśnie w tawernie, to jest sam początek. Musimy pójść na górę, o, i podchodzimy tutaj, o, do tych drzwi. Jak widzicie, podejdziemy, jest zapukaj. Pukamy sobie i uwaga, my pukamy. Jeszcze raz. Mocniej. Słychać jakieś grzmoty. Ktoś też zapukał. I trzeci raz pukamy. Jeszcze raz chyba. Czwarty raz. O. O. I wyzwanie ukończone. Kolejne wyzwanie to jest... Już pokazuję. Bądź świadkiem wszystkich 7 momentów Banshee w jednej rozgrywce w gniewie narzeczonej Złomensteina. Chodzi o to, że jak teraz wejdziemy sobie na ten teren, to w różnych miejscach mamy jumpscary z Banshee. Jeden już mi wyskoczył, zresztą nie będę pokazywać wszystkich, bo czasami to jest za naszymi plecami się dzieje, ale pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Takie trzy moje ulubione właściwie. Stając tutaj, to uwielbiam po prostu ten moment. O, czekajcie. O! A, uwielbiam to! Tak po ścianie chodzi jak pająk jakiś. Zajebiste. Czekajcie, gdzie jeszcze? O, tam była. Gdzieś. O, jest tutaj. O.
O, to jest dobre. W naszą stronę biegnie. Gdzieś jeszcze tutaj, powiedzmy, po tym dachu jakoś chodzi, coś takiego, ale chyba najlepszy jumpscare z Banshee. Jak graliśmy ze znajomymi, to mieliśmy 6 i szukaliśmy, gdzie ten siódmy i chodzimy, chodzimy, co nie? Ja już tak się odwracam i tak, ej, tu jakieś drzwi uchylone są. O, o co chodzi? Słychać jakieś dźwięki, jest zajrzyj do środka. <laughs> Dobre, dobre. I w tym momencie nam wszystkim zaliczyło. To jest właśnie ten challenge. Po prostu trzeba chodzić tutaj wszędzie naokoło. Można się rozproszyć, bo nie musisz być tego świadkiem, że widzieć to na swoim ekranie. Wystarczy, że gdzieś tam się pojawi ta Moira. Ktoś musi być po prostu w pobliżu. Okej, pokonaliśmy właśnie gargulca wraz z zaklinaczką, więc możemy wykonać kolejne wyzwanie.
She was dead, wasn't she?
Czyli to jest wywar wiedźmy. Odkryj los grozy z przeszłości w ukrytym zakątku Aldersbrunn. Czyli to gdzieś tutaj się znajduje, ja cały czas tego pamiętam, szukałem i tak szukałem, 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 szukałem i tak o!
You don't think selling, huh?
O! Tu coś jest! O! Trzeba kucnąć. O! Wchodzimy do tego tutaj pomieszczenia, podchodzimy tutaj, o! I zalicza nam tutaj wyzwanie. Czyli widzicie, jest tutaj hak jakiś, wieprza, o, mord opona, wywar wiedźmy, no po prostu nawiązanie do pierwszej misji. Pod latarnią najciemniej. Przykucnij przy latarni na 6 sekund, gdy duch jest aktywny w gniewie narzeczonej.
You never mentioned the castle is haunted.
O.
Stay focused.
Czyli idziemy.
That ghost could be back any minute.
I teraz tak, to jest tutaj tuż za rogiem.
Reading your card.
O. Tutaj jest ten Sigma, ten nieśmiertelny duch i trzeba tutaj właśnie, o, widzicie, to jest ta latarnia. Tutaj trzeba przykucnąć przez 6 sekund, ale gdy aktywny jest ten duch Sigmy. O, czyli pewnie będziemy otrzymywać obrażenia. O, widzicie, coś się stało. A, że teraz jest aktywne. Teraz widać tego ducha Sigmy, to znaczy, że to jest aktywne. O. No to Kiriko bardzo tutaj pomaga, rzuci Suzu. No, nawet na ekspercie to jest bardzo ciężkie do zrobienia. O, bo bardzo dużo damage'a tutaj zadaje. No i ostatnie wyzwanie to jest, już wam mówię, foto z łomba. Zrób pozę z narzeczoną podczas jej prezentacji. Czyli, o, idziemy. I teraz szybko tutaj trzeba iść, bo jest mało czasu, naprawdę mało czasu. O, szybko, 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 szybko. Idziemy, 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 idziemy. Jest ciach, o. O.
To an operating table, held at the whim of the Of Junkenstein.
Pizzunia! Z ananasem. I też wyzwanie zakończone. To by były wszystkie wyzwania, ale na tym nie kończymy, bowiem zajmiemy się może jeszcze innymi jakimiś tajemnicami i ciekawostkami, resztą aspektów wydarzenia sezonowego.
Really not important right now.
Tutaj mamy pieska, o, i czytałem w necie, że jak zrobi się, patrząc na pieska,
Look at all this. Bride idolized Junkenstein, even after his demise.
And now she's returned to where it all ended.
czekajcie, niech oni skończą pierdzielić, patrząc na pieska zrobimy powitanie.
To finish what he started. Konnichiwa.
Podziękowanie.
Thanks. Got it.
Już nic nie robi. Powitanie i podziękowanie. No. No i moi drodzy, teraz coś bardzo interesującego. Już tydzień wcześniej mówiłem, że fajnie by byłoby na tym wyzwaniu PvE były talenty zaimplementowane z kampanii fabularnej. No i tak się troszkę zawiodłem, ich nie było, a jednak są, tylko to niestety nie zostało nigdzie zakomunikowane. Nie wiem, jakie do końca są, wiem, że z Ash jest jeden, już wam go pokazuję, na czym polega. O, mamy tutaj złomnika. O, i jak obrzynem wepchniemy je w ścianę, no teraz akurat zabiłem tego złomnika, ale one zostaną jeszcze ogłuszone.
I foresee you coming over here.
Tutaj akurat od razu umarł, ale pokażę wam, jak to wygląda za momencik z ogłuszeniem. Tylko się zbierzemy pod tawerną.
Good to see you.
O, i teraz dużo złomników tutaj wyskoczy i
Glad to see other survivors.
We won't last long out here.
teraz patrzcie.
Let's get inside and figure this out.
O, widzicie? Ogłuszone. I kurczę, nie wiem, jakie jeszcze są. O, chyba królowa na swoim ulcie na hita pokonuje zwykłe złomniki, ale właśnie to jest taki problem, że Blizzard nie powiedział o wszystkich talentach postaci. O, jakie Sojourn ma, jakie ma Kiriko. Na razie ze swoją społecznością nic nie odnaleźliśmy, więc to może być zadanie tutaj dla was,
These messages. I hope everyone got out safe.
żebyście napisali w komentarzach, jakie odnaleźliście talenty.
Does anyone know what's going on here? I bet these Zomnics have something to do with the Lord of the Castle.
Moim zdaniem, no to totalnie powinno być jakoś przez Blizzarda zakomunikowane, bo to jeszcze bardziej by zwiększyło hype na ten tryb i gameplay.
And Dr. Junkenstein, no doubt. What are we waiting for? To the castle and chop that doctor to bits!
Ludzie chętnie by właśnie grali aż takim stylem, żeby właśnie ogłuszać te złomniki, a tak to niewiele osób chyba o tym wie. No to może teraz porozmawiajmy sobie o czymś znacznie mniej przyjemnym, czyli monetyzacja w Overwatch 2. Znowu jakby rozgorzała dyskusja na ten temat. Otóż, co jest dosyć irytujące, mamy tutaj zestaw Wiedźma Kiriko i od razu nam się pokazuje, że to jest 29% taniej. Okej, ale od czego tańsze? Przecież coś, żeby coś było na promocji, to musi mieć jakąś swoją oryginalną cenę. A tutaj to wygląda tak, że od razu pojawiło się w sklepie już na przecenie i takie...
O co tutaj chodzi? Otóż te 29% taniej polega na tym, że jeśli byśmy kupili każdy z tych przedmiotów w galerii bohaterów sobie osobno, że kupimy sobie ten, potem sobie kupimy ten, to wyjdzie nam tak, że zapłacimy 3700 kredytów. Natomiast jeśli kupimy cały ten zestaw naraz, to zapłacimy łącznie 29% mniej. Czyli to jest właśnie ta przecena. Co jeszcze? To też jest durne. Nie można kupić samej skórki. Nie obchodzi mnie zawieszka, nie obchodzi mnie to, nie obchodzi mnie to. Chcę kupić tylko i wyłącznie samą skórkę. Natomiast jak wejdziemy w galerię bohaterów, Kiriko, skórka, to ona jest zablokowana. Ona by kosztowała 1900 kredytów tych monet. Nie chcę wydawać 2600, 700 więcej. Obchodzi mi tylko i wyłącznie skórka. 1900, która na dodatek kosztuje, jakbym sobie kupił tą paczkę monet, to mógłbym sobie pozwolić na tą skórkę. Natomiast nie, jestem totalnie zmuszony, żeby wydać 2600, czyli jak kupię tę paczkę monet, to nie, zabraknie mi. Muszę kupić albo to, albo to, plus jeszcze jakaś tutaj, wiecie, ta końcóweczka. I po zakupie zostanie mi 100 kredytów, które na nic mi nie będą potrzebne. I w bardzo wielu grach jest taka praktyka, że te paczki tutaj, ich ilość premium waluty jakby minimalnie nie wystarcza do kupowania jakichś tam przedmiotów. Kolejna rzecz. W skład tego zestawu wchodzą te mniejsze przedmioty, których nie można kupić osobno. Chcemy powiedzmy tylko i wyłącznie zawieszkę. Nie możemy kupić tej zawieszki tylko i wyłącznie ją. Mimo że powiedzmy nie interesuje nas skórka, bo to wszystko jest dla Kiriko, a chcielibyśmy czarnego kota dać innej postaci. Chcemy kupić tylko i wyłącznie tą zawieszkę. Nie możemy. To jest, no, nie podoba mi się to. A jednak cena całego zestawu pokazuje nam, że gdybyśmy kupili sobie wszystko z osobno, to byśmy zapłacili 3700, czyli to jakąś ma cenę, ale nie możemy tego kupić. To skąd jest ta cena wyliczona całego zestawu, gdybyśmy kupili przedmioty z osobna, skoro nie można kupować przedmiotów z osobna? No i mamy tutaj ten dopisek, który wszystko nagle tłumaczy i już Blizzard, Activision Blizzard jest tutaj, czyste rączki już ma. Porównanie cen zestawów w oparciu o cenę każdej pozycji osobno. Dla pozycji, które nie są regularnie oferowane osobno, tak? Porównanie opiera się na cenie podobnych pozycji oferowanych indywidualnie w tej samej kategorii o tej samej jakości. Czyli epickie zawieszki normalnie kosztują Nie wiem, 500 kredytów powiedzmy, więc teoretycznie ten czarny kod kosztuje 500 kredytów, więc on jest tutaj do tej ceny dodawany. To jest taki fikołek logiczny, który no jakby o tych rzeczach, które właśnie powiedziałem, ludzie najwięcej gadają. Jest bardzo mało rzeczy, które gracze totalnie free to play mogą zdobyć. Okej, jakby można zdobyć kwestie, można zdobyć wizytówkę, graffiti, talizman w kształcie dyni, to jest chyba najciekawsza rzecz, ale no chociaż żeby epicka skórka była, wiadomo, skóreczki to jest najważniejsze. Jedyne co jeszcze mogę powiedzieć, tak pominąłem troszeczkę, otóż jest pierwsza w grze rzadka kwestia. Wszystkie kwestie dla bohaterów są koloru białego, a mamy w grze pierwszą ever rzadką, czyli niebieską kwestię dla Kiriko, wróżenie z kart.
I've got a few tricks.
Otóż jest kilka różnych kwestii. Jak ją użyjemy, to za każdym razem jest inna, losowa. To po prostu jest tarot.
I draw the chariot. Whatever you're after, get it.
Czyli wylosowałam rydwan. Cokolwiek poszukujesz, bierz to sobie. Coś takie, takie szybkie tłumaczenie, byle jakie. No to akurat jest jakoś tak interesujący pomysł. Na szczęście dostajemy to za zrobienie wyzwania. No ale tak czy siak, no, pozostaje niesmak. I teraz tak, wielu ludzi to powtarza. Tryb PvE spoko, ale całą radochę z nowego Halloween niszczy nowa monetyzacja. Niemniej jednak uważam, że tutaj powinniśmy potrafić to jakoś rozdzielić, a widziałem bardzo wiele komentarzy w internecie, że ten cały event jest do dupy, do kitu, to, tamto, bo przedmioty kosmetyczne są drogie. Jakby cieszmy się z gameplayowych nowości, krytykujmy monetyzację, ale nie oceniajmy nowości gameplayowych, tych najważniejszych, przez pryzmat tego, jakie są przedmioty kosmetyczne. Owszem, można powiedzieć, że gramy dla gier dla samego fanu, ale no fajnie jest po prostu coś jeszcze zdobywać. Mimo że to są tylko skórki, przedmioty kosmetyczne, to jednak jest uczucie, że do czegoś się dąży, że wchodzimy w posiadanie nowego przedmiotu. Sądzę, że to byłby całkiem ciekawy temat na jakąś pogadankę taką, nie wiem, socjologiczną, czym są przedmioty kosmetyczne, dlaczego ludzie tak bardzo chcą je zdobywać. Ale okej, będziemy już powoli kończyć. No słuchajcie, Halloween, ten nowy tryb Gniew Narzeczonej, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, jest niezły. Pokazuje potencjał, kilku rzeczy mi brakowało, Tak czułem, że coś jeszcze jest no nie do końca okej. Może dlatego sądzę, że walczymy z bossy, z którymi walczymy, to są po prostu przeciwnicy, bohaterowie z PvP. Więc to nie było nic takiego nowego. Walka z Winstonem to prawie to samo, co walka z Winstonem, który jest sterowany przez innego gracza. Więc może to powoduje, że ten tryb nie jest aż tak ekscytujący. Dobra, to raczej by było na tyle. Moi drodzy, subskrybujcie ten kanał, bowiem no, będę się starać robić dobre filmy, a my już kończymy. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.